The water is warm, but it's sending me shivers. A baby is born.
Cześć, witajcie, z tej strony Liśka. Jest to kolejny odcinek z Amnezji. Zanim zacznę już grać i się bać, e, chcę powiedzieć, że będziemy teraz w innym miejscu, ponieważ to jest jakby taki wyprzedzający odcinek, ponieważ tamten odcinek, który miałam zamiar wrzucić, tyle tak, e, niestety usunął mi się jak inne filmy. Na przykład jeden z Saints Row'a mi się usunął, jeden z Amnezji. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. E, nie zaszłam jakoś daleko i też mnie bardzo cieszy to, że nie jestem w jakiejś takiej misji, gdzie wiecie, gdzie powinnam z wami być. E, jesteśmy teraz w takim głównym nowym holu. To jest nowy hol, jak był tamten, to teraz jest taki. I zobaczcie sami. Okej, więc jesteśmy właściwie w takim holu. E, myślę, że wam się podoba. Mi też się serde- bardzo serdecznie what podoba. I tutaj jest jakieś skrzydło i jakaś pani. <laughs> No, a to co to, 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 to ja już nie wiem, co to jest. What? Aha, dobra. Nawet nie wiecie, co mi to przypomina. Boże, ta gra jest chora. Dobra, może ja mam jakieś skojarzenia, ale okej. Hmm. Co to jest? E, to może nie. Hmm. Chodźmy najpierw do góry. O tam. Pokój gościnny. Gabinet. Chodźcie do pokoju gościnnego. Odwiedźmy najpierw te pokoje. Okej. Wstał z łóżka i wyjrzał przez okno. Panowała całkowita ciemność. Czekał, zerknął na stary zegar i odczekał jeszcze chwilę. Czwarta, pomyślał, wystarczy. What?
My journal is gone. What would they want with my journal?
Aha, jego dziennik przepadł. Są szafki, czy w tych szafkach nic nie ma? Bo zawsze mnie to tak trapiło. Co jest w szafkach? Dobra, tu też wyciągniemy. Dobra, tego nie. Eee, to by było... Okej.
The French quickly dispatched a search party to look for the expedition.
Czekajcie, zrobimy inaczej. Mm, J.
A, to było... Pamiętnik to. Otrzymałem dzisiaj list z biura gubernanta, gubernatora, ale e, z Algierii, ujawniający losy ekspedycji Herberta. Około tygodnia po moim powrocie Abdullah, jeden z ludzi podróżujących z nami, wrócił z pustyni. Był ciężko ranny, jakby poszarpały, jakby poszarpał go lew. Mężczyzna bredził o tym, że ekspedycja została napadnięta przez coś okropnego. Francuzi szybko wysłali ekipę ratunkową w pobliżu ekspedycji. Po wielu dniach poszukiwań znaleźli porzucony obóz, ale nie było śladu po Herbercie czy jego ludziach. E, jutro odbiorę u celników rzeczy, które zabezpieczono z namiotu Herberta. Nie mam pojęcia, co się z nimi stało, ale martwi mnie to. Okej, nie będziemy tego całego czytać. Nie wiem, czy dobre. Nie wiem, czy to dobre przeczytałam. O, jest oliwa. Słuchajcie, super. Okej. Dwie oliwy. Naprawdę bardzo mnie to cieszy, że jest oliwa. Boże, jakieś odgłosy. Dobra, najpierw tu pójdziemy jeszcze. What? Krew? Nie, to jest jak... Wino to jest, a ja już myślałam, że to jest krew. To nawet krwi nie przypomina. A tutaj też nic nie ma. Wow.
third of July, eighteen thirty-nine.
Dzisiaj odebrałem rzeczy Herberta.
Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colourful accounts of transpired. I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. His account confuses me greatly. If he has the orb, what are those pieces in my...
E, Okej. O, tu coś jest. Tu coś jest. Tu się jeszcze da to uchylić? Nie. Okej. Czyli zostaje nam tak jakby... To jest lustro rozbite, dobra. Iść do tego pokoju. Do zepsutego zamka. A co wy powiecie mi tu? Okej.
The key. Please, let it be here.
Mm, czekajcie, coś mi się tutaj... Zadania. W pokoju gościnnym jest ukryty ważny klucz. Dobra.
fourth of July, eighteen thirty-nine. It's done! The orb is assembled. I was the ancient stone relic now.
Okej, to zaraz. Kiedyś zrobimy sobie taki odcinek, gdzie będę... Znaczy no, poza odcinkiem ja sobie po prostu będę poczytać. What the fuck? What the fuck? Przecież cholera. Co ja mam zrobić? Iga. Igła. <laughs> Nie, czekajcie, wskazówki. No i mam Willis, z domu Graduate. To moje ostatnie słowa. Moja spowiedź i testament. Dwa lata temu zostałem wezwany do zamku Berenburg, jak arystokratów. Co taki rycerz zakonu może chcieć ode mnie? Wysyłając zaproszenie, baron był nastawiony przyjacielsko i złożył mu propozycję. Tu sobie zrobimy ścięcie na chwilę i zaraz do was wracam. Okej, jestem już z wami. Nie wiem, co ja mam teraz robić, bo... Um, no właśnie... Czekajcie, bo...
Od wskazówki. W pokoju gościnnym jest ukryty ważny klucz. Fuj.
Daniel. What? Still having nightmares, I see.
Yes, I can't shake them. They come every night.
We'll put a stop to them. You'll see.
Zamknęłam się w szafie. Okej. Ale... No gdzie, gdzie jest ten ważny klucz? Tu jest pokój gościnny. O.
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
Do szafy. <laughs> Do szafy. Dobra, mamy ten klucz tajemniczy. No ale się teraz boję tam wyjść. Dobra, idziemy. Dobra, spróbujemy teraz, teraz do gabinetu iść. I zobaczymy, co tam będzie.
Dobra, tu nic nie ma. Okej. Jakieś psy. O, Bozia. Stój tu, Boziu. <laughs> Bozia mi poleciała. <laughs> To nie jest Bozia. Jakieś podróby Bozi. Cicho. Jakieś siwo jest. <laughs> Nie ma mojej Bozi. Ty tu idź. Odsuń się, moja Bozia gdzieś tam jest. Dobra. <laughs> Ten odcinek będzie troszkę krótki, słuchajcie, bo troszeczkę powiem tak, że nie mam czasu, żeby teraz za bardzo nagrywać taki długi, pełny, fajny odcinek. Jakieś psy. Uspokoić się. No ja się nie mogę przez, pożegnać przez was. A co to jest? Kolejna buzia? Co to jest? <gasps> Nie, ja nie chcę to. E, to było, o, to było Bozia, um, Bozia e, Brazyl, nie, Bozia egipska. Tak, to była Bozia egipska. Chodź, chodź tutaj. No nie mogę wziąć Bozi egipskiej, no dobra. Dobra, tu się już pożegnamy. Myślę, że ten odcinek się Wam podobał, mimo iż był taki krótki. No i zapraszam do innych odcinków z Amnezji. <laughs> Tak, zapowiada się świetnie, jeżeli chodzi o gonitwę pomiędzy mną a potworkiem, więc trzymajcie się i cześć. Pa, pa!